I witam koziorożce. Lecimy, słuchajcie, z energią tego miesiąca, a więc miesiąc listopad dla koziorożca, karta no, z przesłaniem takim o waszej autentyczności, o waszej samoświadomości później. Jaki miesiąc będzie to dla koziorożca, miesiąc listopad? Co wyzwaniem jest dla koziorożców w miesiącu listopadzie? Zobaczmy. Koziorożec, jakie wyzwanie przed koziorożcem? Jaka trudność w tym wyzwaniu? Jaką trudność mogą napotkać koziorożce, jeżeli chodzi o miesiąc listopad? Co, słuchajcie, wam się udać może? Jaka postawa jest wam radzona? Trochę mi się ciemno robi, ale jeszcze może was dogram w tym świetle. I karta rada dla koziorożca na miesiąc listopad. Dwie wam wyskoczyły, zostawiamy. Pod spodem szybciutko, słuchajcie, król kielichów, a więc są wśród was osoby, które na bazie tego, co jest uwolnieniem, powiem tak, dosyć mocnym uwolnieniem, dosyć mocnym wyzwoleniem też bym powiedziała, takim emocjonalnym, po tym, co było was, was nie za, no takie no, trudne, czy też takie mozolne, postawiły na otwartość. Otwartość, czy też na zaufanie właśnie do tego, co bardziej przestrzenne. Tak w telegraficznym skrócie. Więc może chodzić tutaj o jakieś uczucia, może chodzić o jakiegoś właśnie króla kielichów, a może sami jesteście tym królem kielichów, który gdzieś otwiera się na to, co dopiero przed nim. Miesiąc listopad dla Was w tym, słuchajcie, no pięknie, pięknie, cesarzowa, a cesarzowa dla niektórych, a więc energia dobrostanu, energia wszystkiego, co jest materią pieniądza również. Pamiętajcie o przyziemności pewnej, dbania o to, co i przyziemne, i duchowe, a więc o takie mocno holistyczne. Energia płodności dużej, a więc ten miesiąc może być bardzo dla Was płodny. Dla niektórych właśnie w te emocje, dla innych być może w to, co gdzieś także może być słabością Waszą, żeby gdzieś poskromić w sobie, no ujarzmić siebie, żeby gdzieś być może zmobilizować to, co w Was najwspanialsze, najpiękniejsze, może właśnie takie Wasze i autentyczne, a nie czyjeś lub podyktowane jakąś być może potrzebą, też nieuleczoną gdzieś e, historią. A więc nie chcę powiedzieć, że na bazie kompleksów, ale być może na bazie zbyt dużej e, takiej, słuchajcie, w, nie tyle wylewności, co po potrzeby akceptacji e, u innych. A więc gdzieś tutaj mogą się w Was takie kumulować energie w tym miesiącu. Tak gdzieś czuję. Wyzwanie dla Was, trudność w tym wyzwaniu, proponowana postawa, co Wam się uda. No wow, pięknie. I karta rada.
<laughs> I karta rada, którą zostawimy sobie na koniec. Słuchajcie, no ten miesiąc y, pokazuje piękne dla Was karty listopadowo, które warto brać. Powiem tak, trochę tempa w tym wszystkim, bo i to tempo właśnie, czas jest wyzwaniem tutaj dla Was w miesiącu listopadzie. Czas, żeby z czymś zdążyć, żeby coś zrobić na czas, żeby się skomunikować na czas, żeby się odpowiednio skomunikować, żeby może także faktycznie umiejętnie użyć narzędzi, chociażby w tej komunikacji. Dzisiaj dzwonek Koshi, ten właśnie powietrzny, a więc odpowiadający tej, tej energii komunikacji, analizy, dobrej właśnie analizy też i niepośpiesznej, a może bardziej wycofanej dla Was jest tutaj także proponowany. Niektóre rzeczy musicie z pewnością z, może z trzaskiem drzwi lub z taką, słuchajcie, determinacją ostrą na, dla dobra swego porzucić albo zamknąć, bo tak się ten miesiąc też pokazuje. Nie do końca może będziecie temu ufać albo będziecie gdzieś w tym miesiącu także patrzeć na coś jeszcze wstecz, że będziecie chcieli do czegoś uciekać, czy w tęsknocie, czy w jakimś takim poczuciu może nie tyle, no bym powiedziała, braku pogodzenia ze sobą, że to, co chcieliście lub to, co potrzebowaliście, miało być takie, a się okazało zupełnie czymś innym. Czy to są jakieś przeszłe jeszcze historie, czy to jest dopiero nowa, nowa obecna sytuacja, która was nie zadowala i ją jeszcze rozważacie, czy w niej jeszcze, o niej jeszcze dyskutujecie, czy ze sobą, czy z innymi, to już sami wiecie najlepiej. Niemniej jednak ten miesiąc pokazuje, że wyzwaniem dla was jest tempo, dla was jest również wyzwaniem pewna, słuchajcie, pożądliwość, jeżeli chodzi o to, czego potrzebujecie, co byście chciały, czego byście potrzebowały. I styl realizacji jest tutaj trochę zagrożony, mogę powiedzieć. Wam się uda na pewno, co Wam się uda, bo tak jest tutaj skonstruowane to pytanie, uda Wam się być może z, krok po kroku dzielnie iść do przodu z tym, co chciałyście, czy z tym, co się, z czym się mierzyłyście. No ale właśnie, dla niektórych koziorożców muszę powiedzieć tak, zastanówcie się, czy to nie jest trochę droga ku zamkniętym drzwiom, a więc czy już dzisiaj nie wiecie czegoś, co za chwilę okaże się faktem, czy też czy nie wiecie już, a może sami zaprzeczacie, no, że coś, co was goni, czy coś, co, co nie prowadzi was donikąd, wiecie, że i tak nastąpi tego jakiś tam, powiedzmy, element zamknięcia, domknięcia i no i pytanie, czy jest sens się w to angażować. Mówię, ten miesiąc pokazuje dla mnie dosyć dużą energię stylu, w którym coś robicie, stylu, w którym się komunikujecie, w stylu, w którym realizujecie, czy też sami siebie no, popędliwie pchacie do przodu. I dla jednych, bo jest to czytanie, pamiętajcie, ogólne, ten horoskop jest ogólny, w stronę tego, co jest nieuniknione, a dla innych w stronę tego, co jest po prostu konieczne. No i tak się tutaj dla Was pokazują te energie. Niemniej jednak miesiąc w energii tej cesarzowej, a więc bardzo duża energia kobieca, może też i kobiety będą tutaj miały znaczący, znaczący udział dla Was w tym miesiącu. Może jest to także Wasza firma, która w tej karcie może się kryć jako właśnie taki, słuchajcie, przewodni motyw tego miesiąca, że tym się będziecie opiekować, co jest waszym ogrodem. Może to być dom, może to być wasze zdrowie, może to być wasza uroda, może to być po prostu wasza sytuacja i wasz komfort tego, w czym jesteście, jak się czujecie. No i to, jak się ze sobą czujecie, będzie determinowane trochę przez te okoliczności, które są dla was wyzwaniem, a więc wiadomości, informacje zmieniające się lub szybkie tempo, a być może właśnie zmiana ukierunkowania, czy też zmiana fokus trochę na inny cel, czy na sam cel jako w ogóle takie osiągnięcie, zamierzenie, czy jako realizacja i styl, kroki, sposób, może ludzie także w tym uczestniczący, którzy mieliby Wam także, nie dla niektórych, ze świata coś pomóc, w jakiś sposób dla, na Was wpłynąć. Dużo energii męskiej też się pokazuje, bo i król kielichów się pokazał i pokazali się dwaj rycerze. A więc tutaj no, taka energia też ludzi, ludzi, z którymi trzeba umieć się skomunikować, do których trzeba umieć dotrzeć, dotrzeć, których należy w jakiś sposób może i docenić, ale także, no właśnie, zastanowić się nad długofalowością, czy ich intencji, czy własnych w stosunku do tego, jaki macie zamiar, co chcecie realizować, czego się chcecie podjąć w tym, w tym miesiącu. Ten miesiąc pokazuje dla Was w postawie Wam proponowanej otwartość na świat. A więc bądź otwarty na świat, umiej, czy też naucz się zamykać rzeczy, które nie są w twoim, no nie są gdzieś w twoim zakresie, czy twoich obowiązków, czy twoich pragnień, czy twojego, twojej wrażliwości, albo poczucia zaufania do kogoś lub czegoś. A więc ym, czerp z tego świata y, naprawdę dużo, bierz się za to, co jest także gdzieś może akcentem zdalnym w tym wszystkim, a więc komunikacja ze światem, wyjście do niego naprzeciw, próba także zbudowania świata swojego, własnego. A więc gdzieś tutaj mi się pokazuje, że są wśród Was koziorożce, które być może szukają jeszcze sposobów, kroków, metod albo i w ogóle samego e, punktu na mapie, w jaką stronę chciałyby zmierzać i może gdzieś na bazie testów e, w tej chwili jeszcze bazują, co gdzieś jednych uwstecznia, drugich może hamuje, a trzecich popędza do jakichś może takich kroków, które nie do końca są wasze, może gdzieś są czyjeś, ale słuchacie, idziecie za ciosem, czy pcha was, gna was, ale nie wiecie do końca, o co chodzi. A tutaj chodzi o pewną taką jakąś strukturę tego, co wokół was i dla was. A więc yy, bardziej wyciszenie, bym powiedziała, bardziej dystyngowanie, bardziej pewnie siebie i nieprzerażenie w stosunku do tego, że gdzieś nawet spotkacie się z jakąś krytyką, czy z jakąś sytuacją, która chce wam zasygnalizować, że może nie jest do końca dobre to, za czym patrzycie, albo jest coś bardziej wartościowego, może jeszcze fajniejszego niż to, za czym dzisiaj gonicie, a warto byłoby się albo trochę wstrzymać, albo pozwolić sobie na odrobinę takie hmm, zdystansowane albo bardziej dystyngowane, bym powiedziała, kroki, może też takie mniej raptuśne. A więc śpiesz się powoli, też trochę mówi ten miesiąc do ciebie, drogi koziorożcu, no ale przede wszystkim szukaj nowych źródeł inspiracji, szukaj nowych kontaktów, otwieraj się na tych ludzi, którzy także patrzą lub są w podobnej aurze do twojej, tak? A więc nie rzucaj się na coś tylko i wyłącznie dlatego, że coś cię popędza lub tylko dlatego, że no, gdzieś ciśnienie czy krew się w tobie buzuje, bo chciałbyś już natychmiast i może z, no, z takim efektem wow, wow i z przytupem. Ten przytup, jeżeli ma przyjść, to on i tak przyjdzie i on do ciebie też idzie, ale daj sobie odrobinę cierpliwości, pozwól sobie na nią, rób swoje. Ten miesiąc właśnie jest kluczowy dla ciebie w, w kierunkach komunikacji, w kierunkach wyrażanych intencji, w sposobie em, zauważania tych innych, tych potrzeb, pewnego, słuchajcie, z fokusu na to, co jest szczegółem, zaangażowaniem, dużą pracowitością także i byciem konsekwentnym. A więc bądź konsekwentny, bądź konsekwentny, ale nie upieraj się też przy rzeczach, które być może, no tak jak mówię, powodują w tobie samemu w sobie, tobie, <laughs> tak powiem, wątpliwość. Albo inaczej, w rzeczach, które y, są dla ciebie trochę trochę bardziej takie szkodliwe, bo choćby krótkodystansowo są fajne, długofalowo mogą się mogą cię zapętlić w coś, co nie do końca będzie twoje i będziesz musiał się z tym gdzieś no, zmierzyć prędzej czy później. Dlatego pamiętajcie, jednym ten miesiąc będzie test, dla jednych będzie testował determinację, innych będzie testował w kierunku no, waszych nerwów, czy też tej powściągliwości i bycia konsekwentnym, albo umiejętności dostrzeżenia tego, co chciałoby was może wprowadzić nie w te arkana, które sobie wymarzyliście lub których oczekujecie. Rada dla was, słuchajcie. No właśnie, paź kielichów i, i gwiazda. Paź kielichów i gwiazda, więc duża emocjonalność, duża także gdzieś tutaj taka euforyczna energia, ulotna także z pewnością. A więc gdzieś tutaj bym powiedziała, radą jest dla ciebie może takie, słuchajcie, większe poskromienie w sobie nie tyle naiwności, co nie przyklaskiwanie czemuś, co jest niepoparte rzeczywistością. Co jest tylko gdzieś nie tyle zachowawcze właśnie, bo też nie, ale takie mocno abstrakcyjne, co jest mocno też popędliwe w, w kierunkach chęci próbowania, testowania, wykazania się być może jakiejś takiej ambicji, która w was drzemie, albo tej ambicji, która będzie was gdzieś ukierunkowywała w stronę jeszcze większego chęci, jeszcze większej chęci osiągania jakiegoś, słuchajcie, spektakularnego celu. Tutaj jest pokazany trochę w tej radzie, owszem, napawaj siebie tymi inspiracjami, czerp z tego, co jest twoją wrażliwością, naucz się także ją dostrzegać, bo niektórym jest ona tutaj proponowana, ale dla innych jest pokazane, Nabierz trochę takiego zdroworozsądkowego podejścia w stosunku do spraw, które są zbyt infantylne, zbyt być może takie naiwne, ale również małostkowe. A więc nie wchodź zbyt głęboko albo nie daj się e, takiemu zahukaniu emocjonalnemu, które gdzieś jest też taką huśtawką emocjonalną. Może tutaj dla kogoś taka, e, taka energia się pokazuje, a więc nie działaj z poziomu e, rozkapryszenia także w tym wszystkim, e, czy też no, tak pozytywnie, jak i negatywnie, a więc nie leć gdzieś tutaj, nie zapalaj się do czegoś zbyt szybko, e, czy też inaczej, ugaś w sobie potrzeby, które samemu tobie, drogi koziorożcu, wydają się z, no, zbyt takie, zbyt, zbyt nie twoje. Zbyt nie twoje lub zbyt przygodne. Bo tak gdzieś tutaj ten miesiąc pokazuje, że mogą mieć chrapkę na ciebie właśnie takie sytuacje, które będą chciały no, pchać cię albo wykorzystywać to, że jesteś ambitny. I na to tutaj gdzieś być może uważaj. Jaka, słuchajcie, jeszcze karta rada? Karta rada. Czy też karta kierunkująca taka trochę gdzieś ten miesiąc. Niech Wam się pokaże coś, co jest ważne dla Was. Akceptacja i porzucenie, czy też pozostawienie. Karta mówi do Was w pierwszej odsłonie, że widzieć szerzej, czy też widzieć szerszy obraz, to wierzyć, że on istnieje. Tak się tutaj pokazuje. A karta w ogóle mówi do Was, w pewnym momencie nasza wizja stanie się jaśniejsza. Będziemy mogli zobaczyć szerszą perspektywę, jakbyśmy sami byli, uczestniczyli w niej. Ale nie dwojgiem oczu, a trzecim okiem, naszą intuicją. A więc spojrzenie z szerszej perspektywy jest lecznicze. Jest także wiarą, że każde pozornie nieistotne działanie ma duży wpływ. To taki mały element niezbędny do tego, co jest układanką życia. A więc fajne przesłanie dla trzeciego oka. Karta cesarzowej, a pomyślałam o arcykapłance oczywiście, też jest, słuchajcie, numerem trzy, a więc być może gdzieś tutaj pokazuje się dla Was włącz trzecie oko, a więc zanim podejmiesz decyzję, czy zanim o czymś pogadasz, czy zanim przyjdą do Ciebie propozycje w tym miesiącu, albo inaczej, zanim Ty sam wpadniesz w wir jakichś pomysłów, czy jakiejś takiej mm, ekscytacji czymś, postaraj się spojrzeć na coś z poziomu swojego planu kosmicznego, z poziomu swoich talentów także pamiętaj. Nie tyle chcę powiedzieć, że mierz siły na zamiary, co inaczej. Próbuj lub testuj siebie, bo też o tym mówi ta karta, żeby widzieć szerzej, żeby siebie też nie ograniczać. No i właśnie, nie ograniczaj siebie tylko do tego, co jest już tobie podarowane teraz, albo co tobie się wydaje z poziomu impulsu, takie natychmiast warte, a nie do końca być może sam to czujesz, albo no, no, gdzieś masz mieszane uczucia. Zaufaj tym uczuciom, zaufaj temu. Tak ja tutaj czuję taką od początku energię trochę pójścia do przodu i trochę hamowania. No i chodzi o ten złoty środek, tylko nie tak dosłownie bardzo tak y, zwyczajnie, że tutaj mówimy o pewnym kompromisie, tylko mówimy o tej autentyczności, o tym, że e, nie wszystko złoto, co się świeci, nie wszystko, co jest intratne dla innych, może być także dobre dla ciebie. O, takie jest tutaj trochę przesłanie. A więc zastanów się nad, wejdź w głąb samego siebie. Naprawdę siebie mocno poczuj. Jeżeli chcesz ruszyć, jeżeli budujesz swoją jakość, bo tutaj jest gdzieś ta jakość pokazana, że twoja jakość zależy nie od tempa narzuconego y, przez innych, czy tempa narzuconego sobie, ale przede wszystkim wewnętrznym predyspozycjom, które musisz odkryć albo które powinieneś zaakceptować, bądź też podejść do nich w sposób bardziej taki nie tyle racjonalny, co niemrzonkowy. Co niemrzonkowy. Poczuj, czuj, bądź płodny. Z tego poziomu działaj. Także tego, co jest splotem słonecznym. Naświetl, podaj sobie energię, doładuj się tym, co gdzieś ten, te czakry także może wzmocnić, abyś czuł swoją wewnętrzną siłę, abyś czuł siłę kreacji. Trzymaj się. Pamiętaj o komentarzu i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Hej!